B B S, witam, witam. Wow, babek, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie tego typu, Benz, tego typu. Jak tam żyjecie? No, niedziela, niedziela. Tego typu. Wow, <laughs> właśnie. No, słuchajcie, jak myślę, że mają być te upały, to aż koszmar się robi tego typu. Słuchajcie, widzowie, na razie jest fajnie, a w południe jak przywali temperatura, no to pięknie będzie tego typu. Yy, słuchajcie widzowie, no macie żal do mnie, że nie robię streamów yy, piątek, sobota, bo mi się nie chce. Coś dla was robię, a wy macie to w cztery litery, jak się mówi. To już przestałem na was zwracać uwagi. Ja wiem, że macie do mnie żal, miejcie do mnie kurwa żal, mam to w chuju. Bo naprawdę ja się wami już nie przejmuję od kilka miesięcy. Po prostu. Sami sobie zgotowaliście, no. Taka jest prawda, no widzowie, no ja... Ja nie, nie rzucę wszystkiego, bo wy chcecie, bo jak ja kurwa o coś proszę, to macie w piździe. Prawda? Nie mówcie, że nie. Tylko macie w piździe. Bijcie w chuju. Zaraz kto jak by to powiedział. Prawda? Prawda? Prawda. Nie mówcie, że nie, bo sami siebie oszukujecie. Po prostu. No, słuchajcie. Ja wypruwam jak Kuba rozpruwacz flaki, żebyście mieli coś ode mnie. A jak kurwa o was proszę o was o coś, macie to w dupie. I dlatego przestałem się interesować wami. Po prostu. Przestałem się interesować. Wa- fochy waliście ile wlezie. Nic, nic, nic mnie to nie działa na mnie. Że wa- walniecie focha, inne rzeczy. Absolutnie. Lecz przeciwnie się z was śmieję po drugiej stronie, jak czytam wasze komentarze, czytam na stronach i się śmieję z was. Po prostu, no. Racja to jest racja. Słuchajcie, bo jak wy macie to w dupie, to dlaczego ja nie mogę mieć na was w dupie?
Co? A widzicie, dwie strony działają. Mieliście dostać tą płytę pod choinkę, nie dostaliście. Przesunięta jest na dwa tysiące dwudziesty piąty. To jest pierwszy primo. Drugie primo, wy próbujecie na moich nerwach grać. Tylko ja się z tego kurwa w chuj śmieję. Tak, tak szczerze. Ja się z tego śmieję i będę się śmiał, bo no po prostu no co? Co wam zostało? Tylko prucie się przez internet. W realnym życiu byście się nie wypruli. Ja już mówiłem, nie raz, nie dwa. W realnym życiu to jesteście pizdami, można powiedzieć. Cicho i tyle. A w, ra-, tak w realnym życiu to po prostu jesteście tacy, no, o, tacy. Po prostu. Ale przez internet to kurwa będziecie napierdalać ile wlezie. Tylko <laughs> pomiędzy internetem a realnym życiem jest duża różnica. I to fuj. Wy może sobie nie zdajecie sprawy, bo wy macie to gdzieś, tylko inni ludzie was opisują. Nie ja, tylko inni ludzie, którzy czytają wasze kom-, głupie komentarze, wpisy, się śmieją z was. Nie ze mnie, tylko z was. Dokładny przykład macie to, jak piszecie na czacie, czy na streamie, czy na moim, e, premierze. No właśnie, to jest właśnie to, co zawsze tłumaczę. Inne rzeczy, no trzeba się zastanowić trochę, chłopie. Myśleć trochę, podejść logicznie do tematów tego typu. Bęc.